Cześć, szczęść Boże, witam Cię w drugą niedzielę po Bożym Narodzeniu. Dzisiaj, zainspirowany pytaniem mojej cioci, postanowiłem przybliżyć temat, dlaczego się spowiadamy księżom, a nie tak jak na przykład niektórzy protestanci, że po prostu wyznają grzechy w myślach, czy nawet na głos, ale samemu i tak wierzą, że otrzymują rozgrzeszenie. Więc pierwszy taki najmocniejszy fragment to jest z Pisma Świętego, z Ewangelii Jana, rozdział 20. Wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Więc już po tym pierwszym fragmencie widać, że bezpośrednio Pan Jezus daje tę poniekąd władzę czy posługę apostołom, czyli nie wszystkim uczniom, żeby każdy mógł sobie sam odpuścić grzechy, wystarczy, że powie, wystarczy, że zgłosi się do Boga i się wyspowiada w myślach, ale udziela właśnie Ducha Świętego po to, żeby apostołowie odpuszczali te grzechy. Drugi fragment z listu świętego Jakuba z 5 rozdziału. Choruje ktoś wśród was, niech sprowadzi kapłanów Kościoła, by się modlili nad nim i namaścili go olejem w imię Pana. A modlitwa pełna wiary będzie dla chorego ratunkiem i Pan go podźwignie. A jeśli by popełnił grzechy, będą mu odpuszczone. Wyznawajcie zatem sobie nawzajem grzechy. Módlcie się jeden za drugiego, byście odzyskali zdrowie. Wielką moc posiada wytrwała modlitwa sprawiedliwego. Więc tutaj kolejne potwierdzenie w Piśmie Świętym, tym razem święty Jakub mówi do wiernych, żeby wyznawali nawzajem sobie swoje grzechy i że przyjdą kapłani, którzy się pomodlą, to akurat było w kontekście chorych, i udzielą też rozgrzeszenia. Czyli tak naprawdę tutaj jest mowa o sakramencie namaszczenia chorych, przy którym też są odpuszczane grzechy. Kolejny fragment z drugiego listu do Koryntian, Wszystko zaś to pochodzi od Boga, który pojednał nas ze sobą przez Chrystusa i zlecił nam posługę jednania. Albowiem w Chrystusie Bóg jednał ze sobą świat, nie poczytując ludziom ich grzechów, nam zaś przekazując słowo jednania. Tak więc w imieniu Chrystusa spełniamy posłannictwo jakby Boga samego, który przez nas udziela napomnień. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, byśmy się stali w nim sprawiedliwością Bożą. Więc już trzeci fragment z Pisma Świętego, który mówi o tym, że to właśnie w Kościele jest to rozgrzeszenie, że to nie jest jakieś takie indywidualne dla każdego. Tutaj akurat święty Paweł podkreśla to, że uczniowie, apostołowie zostali posłani do tego, żeby jednać ludzi z Bogiem. Czyli jedno, żeby właśnie spowiadać, a drugie też, żeby udzielać takiego słowa, które by budowało. A z takich argumentów spoza Pismem Świętym to też, kiedy grzeszymy, to nie tylko się odcinamy od Boga, ale też od Kościoła. I naturalnym jest wtedy, żeby się pojednać nie tylko z Bogiem, ale też z Kościołem, kiedy chcemy wrócić. Dlatego nieraz nasze grzechy mają bezpośredni wpływ na Kościół. Dlatego też takie pojednanie właśnie z Kościołem, wrócenie do Kościoła jest ważne. Jeszcze czymś takim, myślę, że ciekawym, czego nie byłem świadom, jest coś, o czym mówi w katechizmie punkt 1466. Spowiednik nie jest Panem, lecz sługą Bożego przebaczenia. Szafarz tego sakramentu powinien łączyć się z intencją i miłością Chrystusa. Powinien mieć głęboką znajomość chrześcijańskiego postępowania, doświadczenie w sprawach ludzkich, szacunek i delikatność wobec tego, który upadł. Powinien kochać prawdę, być wierny urzędowi nauczycielskiemu Kościoła i cierpliwie prowadzić penitenta do uzdrowienia i pełnej dojrzałości. Powinien modlić się za niego i pokutować, powierzając go miłosierdziu Pana. Czyli z tego, co zrozumiałem, to ksiądz też modli się za tego grzesznika, który przychodzi i o tyle nie jestem tym zdziwiony, no bo podczas samego sakramentu na pewno się modli za tego, który przychodzi do niego, ale też i pokutować. Jestem ciekaw, jak ta pokuta wygląda księży za tych ludzi, którzy przychodzą, ale myślę, że to jest też piękny taki gest, że przychodzi grzesznik i ten ksiądz nie jest po to, żeby go zrugać, tylko jest po to, żeby go otoczyć miłością, Bożą miłością i żeby Też wstawiać się za tym człowiekiem u Pana. Czy to właśnie poprzez modlitwę, czy też pokutę. Naprawdę muszę porozmawiać z paroma księżmi, czy rzeczywiście pokutują za tych, którzy przychodzą do nich, chyba że może ja coś zrozumiałem, to wtedy dajcie znać w komentarzu. Ale to by było na tyle. Dziękuję za wysłuchanie, zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania, udostępniania, obserwowania Instagrama w opisie i do zobaczenia za tydzień. Z Bogiem, cześć, pa.